Cześć! Tak się złożyło, że nie było okazji, aby wam powiedzieć i zakomunikować wszechświatu, że Dominika przystąpiła do pierwszej komunii świętej. I jak, Dominika, się czujesz przed przyjęciem Pana Jezusa?
Fajnie.
Fajnie. W końcu, co? Dzisiaj mamy piątek, ostatni dzień Białego Tygodnia. Był to dla nas bardzo radosny czas, a szczególnie dla Dominiki, która pierwszy raz przyjęła Pana Jezusa do swojego serca. I powiedz, Dominika, jak się z tym czujesz?
Radośnie.
Jak? Nie słyszę!
Radośnie! Radośnie!
No właśnie, radośnie! I tej radości życzymy wam wszystkim, bo z Panem Jezusem w sercu jest bardzo radośnie. Tak. Radośnie i fajnie. Jak, jak Rozalciu jest Panem Jezusem? Radośnie? Radośnie. Tak, Antek? Kiedy wstaje słońce za horyzontem gdzieś. Mam dobry dzień. Mam dobry dzień. Pa, pa. Pozdrawiamy. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Szykujemy coś grubego, ale to już za chwilę, za, za kilka dni. Obiecujemy, że się trochę rozkręcimy w tych naszych filmach i że będzie fajnie, tak?
Mhm.
A tymczasem pozdrawiamy Was serdecznie. Pa! Pa!